Zapraszam Was na następną lekcję wychowania fizycznego w domu. Dzisiaj będziemy ćwiczyć z przyborem nietypowym, a mianowicie z czymś, co zastąpi nam tyczkę. W moim przypadku jest to kij od miotły. Mam miotłę w domu, chociaż nie latam na niej, bo nie jestem czarownicą. Wy pewnie też jakąś miotłę w domu macie albo coś innego, co pozwoli Wam taką tyczkę oto uzyskać. Upewnijcie się dzisiaj, że macie troszeczkę więcej miejsca niż zazwyczaj, dlatego że ćwicząc tyczką łatwo jest w coś uderzyć, a szkoda byłoby zniszczyć coś w domu i narazić też na niebezpieczeństwo siebie, jeśli coś stłuczecie, może Wam się wbić w stopę. Upewnijcie się przed ćwiczeniami, że jesteście oczywiście zdrowi i że macie odpowiedni strój. Ćwiczymy albo w skarpetkach antypoślizgowych, w obuwiu lub też boso. Ok, zaczniemy sobie od tego, że tyczkę położymy na ziemi i nasze pierwsze zadanie to będzie przechodzenie nad tyczką. Uważajcie, żeby na tyczce nie stanąć, żeby się nie przewrócić. I zaczynamy spokojnie przechodzić przód, tył. Zaczynamy raz od prawej nogi, raz od lewej. Do przodu, do tyłu. I po połowie czasu obracamy się na bok i przechodzimy nad tyczką z prawej do lewej i z lewej do prawej. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Pamiętajcie, że rozgrzewkę zaczynamy spokojnie, tak żeby od razu nie skakać, nie szarpać, nie biegać za szybko. Jeśli dużo czasu spędzaliśmy wcześniej na siedząco, to musimy spokojnie pobudzać nasze ciało. I po trzydziestu sekundach znowu obracamy się przodem i przebiegamy do przodu, do tyłu. Zaczynamy cały czas jedną nogą i po połowie czasu sobie zmienimy nogę. Uważajcie, żeby nie stanąć na tyczce. I drugą nogą zaczynamy. Teraz zatrzymujemy się, jedna noga z przodu, druga z tyłu i przeskokami zmieniamy nogę. Już się troszeczkę rozgrzaliśmy, więc możemy zacząć intensywniejsze ćwiczenia.
I stajemy bokiem i bokiem przeskoki z prawej na lewą. Ok, ja już jestem trochę rozgrzany, wy pewnie też. A teraz przechodzimy do kolejnych ćwiczeń. Tyczka dalej jest na ziemi. Robimy podpór przodem tak, żeby tyczka była przed naszymi rękami. W podporze przodem staramy się nie ruszać tułowiem, tylko rękami przechodzić do przodu, do tyłu. Zaczynając raz prawą, raz lewą ręką dziesięć razy. Uwaga, raz do przodu, do tyłu, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Dajemy tyczkę trochę niżej, albo my się przesuwamy do przodu i przechodzimy nogami. Do przysiadu wracamy raz prawą, raz lewą nogą dziesięć razy. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Teraz będziemy się ustawiać wzdłuż tyczki. Stajemy tak, żeby tyczka była pomiędzy naszymi rękami. Robimy znowu podpór przodem i przechodzimy raz z prawej, raz z lewej strony tyczki, kładziemy ręce. Staramy się tułów mieć cały czas w jednym ustawieniu i uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz tyczka jest między rękami. Nogi są z jednej strony i dziesięć razy przeskakujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dość.
I ostatnie ćwiczenie w podporze. Tyczka jest mniej więcej pod biodrami, a my obu nóż będziemy przeskakiwać do przysiadu i do podporu. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Podnosimy się. Podnosimy również tyczkę. Chwytamy ją mniej więcej na szerokość bioder. Wyobrażamy sobie, że na czubku głowy mamy woreczek ze złota i nie chcemy, żeby nam spadł na ziemię, bo stoimy w dużym błocie i próbujemy się wydostać z tego błota, ale to błoto jest do tego poziomu, gdzie trzymamy tyczkę i robimy duże kroki. Przekładamy jedną nogę i drugą nogę. Raz, dwa. Cały czas staramy się trzymać proste plecy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Teraz chwytamy tyczkę szeroko i skręcamy to, jakbyśmy skręcali kierownicą raz w prawo, raz w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dość. Trzymamy ręce szeroko i robimy krążenia w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz tyczkę trzymamy wzdłuż tułowia i robimy spięcia na palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Kładziemy się na moment na brzuchu. Trzymamy tyczkę w rękach wyprostowanych i na raz podnosimy tyczkę jak najwyżej. Dwa. Ściągamy tyczkę do klatki piersiowej. Trzy. Prostujemy ręce. Cztery. Opuszczamy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Patrzymy się w ziemię. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz i trzymamy tyczkę w górze. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Do klatki, wyprostuj, opuść.
Podnieś, ściągnij do siebie i przy klatce trzymaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wyprostuj, opuść. Ok? Teraz wstajemy. Staramy się złapać mniej więcej tyczkę na środku i próbujemy ją. Upewnijcie się, że na pewno macie miejsce, żeby w nic nie uderzyć. Podrzucić jedną ręką, złapać drugą. Uwaga, hop. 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 I okej, teraz uginamy łokieć. Łokieć jest blisko ciała. Upewniamy się, że tyczka nas nie uderzy w twarz, ani my w nic nie uderzymy tyczką. I próbujemy przez dziesięć sekund jak najszybciej odwracać rękę na zewnątrz i do środka, tak jakby było wrażenie, jakbyśmy tą tyczką kręcili cały czas. Uwaga, hop! Łokieć blisko ciała, upewnij się, że się nie uderzysz tyczką. Stop! Przykładamy do drugiej ręki, upewniamy się, że w nic się nie uderzymy, ani nie uderzymy tyczką w nic. I uwaga, hop! Dość. Trzymamy tyczkę oburącz, dajemy ręce do góry i z rękami u góry robimy dziesięć z pięć na palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dość. Ok. I teraz w wyprostowanej ręce trzymamy tyczkę. Staramy się, żeby bark był nisko, trzymamy się za bark, żeby nam się nie podnosił i przez dziesięć sekund kręcimy tyczką w prostej ręce. Jeśli tyczka jest cięższa, możesz to zrobić wolniej. Przełóż do drugiej. Z lekką tyczką da się szybciej. Jeśli macie ciężki drewniany kij od miotły, to zrobienie tego szybko może być trudne. Ok. Teraz trzymamy tyczkę szeroko. Stopy mamy mniej więcej na szerokość bioder, barków. Plecy wyprostowane, stopy patrzą w przód i na raz podnosimy ręce nad głowę. Na dwa robimy przysiad. Hop, pięty są na ziemi. Na trzy wyprostuj się, cztery opuść. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa i trzymaj tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dość. I teraz jeszcze raz schodzimy na dół.
Ręce do góry, schodzimy do przysiadu i próbujemy kilka razy zrobić wyciskanie. Proste plecy, wyprostuj się, rozluźnij. Ok, rozluźniamy się chwilę. I teraz trzymamy tyczkę przed sobą na prostych rękach, stopy przyklejone i robimy skręty tułowia raz w jedną, raz w drugą stronę. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dość. Łączymy stopy, dajemy tyczkę wzdłuż tułowia i próbujemy o prostych nogach dotknąć tyczką jak najniżej. Możemy dotknąć ziemi, jeśli jesteśmy w stanie. Jeśli ktoś się zatrzyma na kolanach, to też jest ok. Znowu idziemy w dół i znowu idziemy do góry. Jeszcze raz w dół, mocny skłon i do góry. Ok? I teraz uwaga, ćwiczenie dla chętnych. Bardzo trudne ćwiczenie. Jeśli nie próbowaliście go wcześniej, to może lepiej sobie odpuścić. To jest ostatnie ćwiczenie już na pograniczu rozgrzewki i części głównej. To ćwiczenie, jako ciekawostkę powiem, że występuje w egzaminie na czarny pas, więc jeśli Wam się uda, to może możecie zdawać na czarny pas w karate Kyokushin, przynajmniej kiedyś tak było. Ja go nie umiałem, więc nie mam czarnego pasa, ale teraz umiem, to może kiedyś zdam. Chociaż zobaczymy, może mi nie wyjdzie. Chodzi o to, aby trzymając tyczkę, przeskoczyć tyczką, przeskoczyć nogami nad tyczką i wrócić. Jeśli chcecie spróbować, upewnijcie się, że jest daleko do wszystkiego, że gdybyście się przewrócili, coś poszło nie tak, to nie stanie Wam się krzywda. Uwaga, próbuję, nie śmiać się, jak mi nie wyjdzie. Dobrze, że nie słyszę, jeśli się będziecie śmiać. W jedną stronę i w drugą stronę. I na czarny pas, z tego co pamiętam, trzeba było to zrobić dziesięć razy, jeden za drugim. Zobaczcie, ile mi się uda. Wy, jeśli jesteście gotowi i chcecie, to też możecie spróbować. Pamiętajcie tylko, że najważniejsze jest bezpieczeństwo. No i mi nie wyszło, tyczka się złamała. Mam nadzieję, że wasze nie. Ale lepiej, że złamałem tyczkę, a nie, że miałbym złamać coś sobie. Więc poczekajcie chwilę, spróbuję tę tyczkę wyprostować. Taka mi wystarczy. Ok. I przechodzimy do kolejnych ćwiczeń, w których mam nadzieję już tyczka bardziej nie ucierpi.
Teraz są proste ćwiczenia, jeśli chodzi o siłę i, i skoczność, ale będą wymaga-, wymagające koordynacyjnie. Pierwsze jest proste, trzymam tyczkę przed sobą, stoję na obydwu nogach, puszczam tyczkę, klaszczę w dłonie raz i łapię. Uwaga, hop! Spróbujcie teraz sami. Ja spróbuję jeszcze raz. Dobra, teraz to samo, próbuję klasnąć dwa razy i złapać. Uwaga, pokazuję. I teraz spróbujcie wy, ja spróbuję z wami. Ok, komu się udało, może spróbować trudniejszego klaśnięcia. Trzeba klasnąć za plecami. Uwaga, popatrzcie. Spróbujcie teraz sami, a ja spróbuję to zrobić jeszcze raz. Dobra, teraz znowu wystarczy klasnąć raz, ale trzeba klasnąć między nogami. Uwaga. O, mi nie wyszło. Jeszcze raz. I z drugiej strony. O, nie wyszło mi. Jeszcze raz. Spróbujcie sami. Ja spróbuję jeszcze raz. To ćwiczenie już jest dla mnie trudne. Ok. Teraz zrobimy trzy klaśnięcia. Ale uwaga, trzeba klasnąć przed sobą, za sobą, przed sobą i dopiero złapać tyczkę. Uwaga, popatrzcie. Się muszę mocno skupić. Ok, udało mi się. Może Wam też się uda. Spróbujcie, ja zrobię jeszcze raz. Ha, za drugim razem mi nie wyszło. Widzicie, nie wszystko się udaje. A teraz spróbuję klasnąć dwa razy pod nogami, ale podnosząc nogi. Popatrzcie. Trzymam tyczkę, jak ją puszczę, muszę podnieść jedną nogę, klasnąć pod nią, a potem podnieść drugą i pod nią klasnąć. Oczywiście zanim podniosę drugą, to tą pierwszą muszę położyć, nie będę w powietrzu. Uwaga. I mi się nie udaje. Ale nie poddaję się, spróbuję jeszcze raz. O, za drugim razem mi wyszło. Ciekawe, za którym razem Wam wyjdzie. Moja tyczka troszeczkę cierpi, ale daje radę. Mam nadzieję, że będę mógł ją wymienić, że nie zamkną sklepów tak na amen. Dobra, teraz przechodzimy do następnego ćwiczenia. Będziemy wykonywać ćwiczenie na jednej nodze. Jedną nogę dajemy do góry, obiema rękami trzymamy tyczkę i wracamy do tego, że najpierw trzeba klasnąć i złapać tyczkę po jednym klaśnięciu. Uwaga, hop! Ok, i teraz na drugiej nodze. Spróbujcie sami, ja zrobię razem z Wami.
Ok, teraz będziemy dwa razy klaskać. Noga do góry z przodu i na drugiej nodze. Teraz wy spróbujcie, ja będę robił to razem z wami. Ok, teraz robimy klaśnięcie za plecami na jednej nodze i na drugiej nodze. Ok, spróbujmy jeszcze raz. Teraz wasza kolej. Dobra, teraz wracamy do jednego klaśnięcia, ale klaszczemy pod nogą, która jest w powietrzu. Druga strona. Dobra, jeszcze raz. Teraz razem z wami zrobię. Dobrze. Teraz dwa razy klaszczemy. Nad nogą, pod nogą i łapiemy tyczkę. Popatrzcie najpierw. Nad nogą, pod nogą łapię tyczkę. Kurde, za trudne wymyśliłem. Mój mózg już tego nie ogarnia. O. Spróbujcie teraz wy. Dobra. Teraz spróbujemy klasnąć pod jedną nogą, pod drugą nogą i dopiero złapać tyczkę. Podnoszę jedną nogę. Ok, teraz spróbujcie wy. O, mam nadzieję, że sąsiedzi pode mną nie są bardzo źli, kiedy mi to upada. I teraz ostatnie zadanie. Trzeba puścić tyczkę, obrócić się trzysta sześćdziesiąt stopni wokół własnej osi, czyli wykonać pełny obrót i złapać tyczkę. E, może na T V P powiedzieli, że trzysta sześćdziesiąt stopni to jest coś innego. Nie wiem, oglądałem raz, jestem przerażony. Ale ja pamiętam, że trzysta sześćdziesiąt stopni to jest pełny obrót. Uwaga, pokazuję najpierw w jedną stronę i w drugą stronę. A teraz spróbuję to zrobić razem z wami. Jesteście gotowi? Uwaga. Hop! I w drugą stronę. Hop! A! Z ostatnim razem mi nie wyszło. Ok. A na dzisiaj to, to wszystko. Możecie każde z tych ćwiczeń spróbować kilka razy zrobić. E, szczególnie jeśli ktoś Wam się podobało, to pewnie będziecie chcieli zrobić więcej razy. Nie musicie robić tyle razy co ja. E, jeśli znacie inne ciekawe i bezpieczne ćwiczenia z tyczką, to droga wolna, możecie wymyślić coś własnego. Tylko pamiętajcie, że ćwiczenie musi być takie, żeby nie skrzywdziło tyczki, tak jak ja skrzywdziłem swoją. I przede wszystkim nie skrzywdziło Was, ani innych domowników. Jeśli coś ciekawego wymyślicie, to bardzo chętnie to zobaczę. Jeśli Wasi rodzice się zgodzą, nagracie to i mi wyślecie.
Bardzo chętnie się z tym zapoznam. Tymczasem powodzenia!